Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj po raz kolejny Stumble Guys. I to już było dużo tych filmików ze Stumble Guys, mam nadzieję, że nie będziecie zacinać tak jak w poprzednich odcinkach. My sobie szczęśliwie kręcenie otwieramy, zobaczymy, co trafimy. O, no jak zawsze nic fajnego. Dobrze, więc teraz może sobie zrobimy... Zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego następnego odcinka. I oczywiście zapraszam Was na pozostałe kanały Kulik, Kulik Sos, Kogucik 148. No i my wybieramy sobie mapki, sobie Rush Hour, Hot Wheels Hustle, Lava Land, Block Dash, Super Laser Tracer, Super Slide albo Bombardment. Na drugą mapkę Icy Heights, Bombardment, Super Slide, Laser Tracer, Lava Land, Rush Hour albo Hot Wheels Hustle, albo Bomb Bash, albo Block Dash. A na finał oczywiście Rush Hour, czyli nowa mapka. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Dawno nie było odcinków z głową i kogucikiem, a z kogucikiem to już w ogóle nie było bardzo dawno. Ja nie mogę, ale dawno był filmik z kogucikiem, teraz sobie tak przypomniałem. No nie było teraz ostatnio filmików z kogucikiem. No nie było. Ale to czekanie. I na pierwszą rundę trafiamy najlepszą mapę oczywiście. Rush Hour. Pyk, lecimy do przodu. Oj. Jeszcze nikt nie odpadł? A dziwne. I przechodzę. Druga runda. Zobaczymy, co trafimy na drugą rundę. A na drugą rundę trafiamy Laser Tracer. Czemu oni są tak daleko mnie? To znaczy, że wy jesteście przegrywy, ja wygrywam. Dobrze. Ej, no odpadajcie, dobra, odpadli. Ktoś odpadł tam i pora na finał. A finał jest oczywiście na Rush Hour.
Po raz kolejny Rush Hour, po raz drugi. Ninja, zagraj długo, bo ja chcę długo zagrać. I sobie postoję. No, nie lubię stać na Rush Hour. To jest akurat bez sensu stanie. To jest najlepsza mapa w ogóle Rush Hour. Chyba jedna z moich ulubionych. O, odpadł. Więc przechodzimy i wygrywamy! Antkulik wygrywa grę. Ja nie chcę zagrać ponownie. Dobrze, więc zobaczymy sobie, co miałem zobaczyć. A, zagrajmy sobie normalną gierkę. Bum, zobaczymy, co trafiamy. Zobaczymy, co trafimy. I trafiamy Humble Stumble. Coś czuję, że tu ludzie tak ogarniają, że po prostu nie mam z nimi szans, a na dodatek jestem w słabym rzędzie. No nie! Ugh. Ta Humble Stumble głupia mapa. Dobra, a może No nie! No. O, myślałem, że się zrespię na początku. No ale jak tyle osób tam idzie, to ja nie mam szans przejść tej mapy. No nie, no. Zawsze ty tutaj pod metą już zawsze odpadam. No i trafiamy floor flip. No, mam nawet dobrego respa. Dobra, zdążyłem. Dobra, lecimy. Ty, no nie! Już mnie wyprzedzili ludzie, nie fair. Nie. Dobra, jestem. I przechodzę.
Przechodźcie. Widzowie, Rush Hour trafiamy! Ale super. Z ludźmi prawdziwymi. Tutaj wolę być ostrożny. O nie, ludzie chcą mnie zrzucić. Jest, przechodzę. Ale ja lubię grać na tej nowej mapie. Mało osób nią umie grać, dlatego jestem w nią dobry, bo mało osób nią umie grać, bo to ona jest nowa. O, Space Ray! Mam szansę. Dobra, to jest szansa na koronkę. Jest szansa. Chociaż ci ludzie tak ogarniają teraz, że po prostu nie wiem, czy mam szansę. Dobra, lecimy. Pyk! Nie! To nie było zaplanowane coś odbić. I to nie było zaplanowane tu spaść. Nie no, teraz to już nie mam szans. Jak już oberwałem, to już nie ma szans przejść. Chociaż człowiek jakiś spadł. Ale ja, o nie, oni są już tam. A myślałem, że mam jakieś szanse. A jednak ludzie tak ogarniają, że nie mam żadnych szans. Ugh. No już, już! Już ja byłem w połowie mapy. Dobrze. Ja muszę sobie teraz wybrać takie mapy, jakie chcę, czyli wyciąć wszystko i oczywiście blok. Nie. Lava Land. Bombardment. I Rush Hour. Stwórz grupę i zagraj. I oczywiście trafiamy Lava Land. Siema ludzie, jak tam? Dobra. Ale z botami powinienem to wygrać. Na telefonie w Stumble Guys jest trudniej niż na laptopie. Na laptopie jest banał, ale na laptopie nie mam aplikacji na nagrywanie, dlatego nagrywam tylko na telefonie. Chociaż gram na laptopie też w Stumble Guys. Jest dużo łatwiej! Uwaga!
Aha. No zgadnijcie, widzowie, co ja wybrałem sobie na tej mapki. No zgadnijcie, co ja wybrałem. Honey Drop. Dawno nie było. Nie wiem, czy na tym kanale w ogóle było. Nie, spadłem, ale dobra. O, przechodzę. Już? Ja byłem na najwyższej platformie, już przechodzę, no. Więc pora na drugą rundę. Zobaczymy, co nam trafi, bo sam nie wiem, bo wybrałem parę mapek. Bombardment! Fajnie. Oj! Przed chwilą zblokowało. Ej, no uważaj, bomby. Ale oni zaraz odpadną. Znaczy, boty zazwyczaj stoją na jednym miejscu i się jakoś trzymają. Aha, już odpadł. Dobrze, to wielki finał. A wielki finał nie powiem, co będzie, bo wam nie powiem, po prostu wam nie powiem. Sami się zaraz przekonacie. No i właśnie, Rush Hour. Jak mówiliście, że będzie Rush Hour, to zgadliście. Napiszcie w komentarzach słowo samochód. Bo na Rush Hour są samochody. Ej, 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 zbagowało mi się, zbagowałem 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 się. Tak. Dobra, widzowie, chyba ten odcinek będzie się kończył powoli, bo to nie będzie taki dłuższy odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Pa.